O nie, czemu my jesteśmy uwięzieni w tym wszystkim? O nie, ej, co się dzieje?
Co? Da się tak?
Ej, wow, ej, czemu wszystko pod nami zmienia się w bedrock?
Wow.
Wow.
O nie, ale słuchajcie, tylko jeden z nas może być panem bedrocka, dlatego słuchajcie, mamy
Lol.
Ja będę panem Bedrocka.
Albo jedna.
15 minut, mamy na zebranie jak największej ilości rzeczy, tak żeby walczyć z innymi, więc mamy 15 minut i oczywiście możemy sobie przeszkadzać, więc ja idę sobie już, oczywiście zaczynamy start
Ej. Jasne.
Elo!
w tym momencie jest, a ja
Wygram to!
Dobra, elo.
idę tutaj pomóc Luferkowi w zdobywaniu tego wszystkiego.
Wow.
Nie ma teamowania się, Kejdan.
Ej, czemu wy chcecie się teamować? A, w ogóle są z nami tutaj kilka osób, ale nie pamiętam, ja nie mam tutaj...
Moje drzewo, co robisz?
Okej, czekaj, Lufer, co ty zbierasz?
Kejdan to złodziej.
O nie, ja chciałem ci... Matko, chciałem Luferkowi tutaj przeszkodzić.
Wiedziałem, wiedziałem.
Kejdan to złodziej.
Nie! Ty mały,
Okej. <laughs> Ja to uwielbiam.
ty.
Ja w tym odcinku będę wam przeszkadzał, bo ja lubię takie rzeczy.
Nie, zajmij się sobą, ziom, bo przegrasz jeszcze.
Maja, weź, nie, ja chcę się dobrze bawić tutaj i zaraz czekam, aż ktoś zrobi piecyk sobie albo crafting table, to będzie super rzecz ogółem. Jak kogoś ten...
Trzeba się pan.
A, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie oczywiście łapkę w górę. A ja się teraz... Ja bym chciał Luferkowi bardzo przeszkodzić, bo on zawsze wygrywa na odcinkach.
No, spadaj na drzewo prostować banany! Nie, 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 nie.
Ej, weźcie ktoś mi pomóc przeszkadzać Luferkowi.
Nie, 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 nie.
Jasne, pomóżcie mu.
Ej, Kejdanek, bo ty wykonasz na takiego...
Ja się zamieniłem premkami, tak naprawdę Maja ma premkę moją.
Co by... A, dobra, czyli wy zamieniliście się komputerami?
A on twoją premkę?
Naprawdę?
Naprawdę.
Aha, spoko.
Koks.
Fajny Szymek.
<laughs> Kejdanek już został zniszczony teraz. Ktoś tutaj postawił crafting table, Kejdanek, a kto to był taki? <laughs> Ej, czajcie jeszcze coś takiego zrobić na przykład, że jak będziecie trzymać ten item w ekwipunku, to on też się będzie zmieniał?
O nie!
Ale to by było sztos!
Beznadziejne.
Ale tylko ten, co trzymacie, więc jakby...
Jak zrobiłem 10-godzinny odcinek?
Ale beznadzieja.
<laughs> Nie no, ale to teraz 15 minut mamy tylko na ten, więc słuchajcie, już minęła ogólnie minuta 10 sekund.
Pierwsza.
Co?
Co?
15 minut?
Co?
15 minut tylko, no.
Co?
Ej, Lufer, ty nie chcesz zrobić crafting table gdzieś tutaj?
Ja zapomniałam, że 15 minut.
Nie.
Zrobiłeś już! Bo ty...
Nie.
Tak, bo masz kilo!
O! Spadaj, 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 spadaj. No to...
Ale co ty robisz, stary? Oj, nie, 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 nie zamykaj mnie, nie! Nie, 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 nie! Lufer, nie, nie! Nie, no co ty robisz, stary? I on mi chce zamknąć tutaj, to jest w ogóle niesprawiedliwość jakaś totalna, no. To nie jest w ogóle miłe, Lufer. Wszystko się odwróciło teraz w złą stronę.
Pewnie przychodź do mnie psuć.
Przykre.
Ej, nie, Lufer, nie zamykaj mnie, bo ja muszę stąd wyjść jakoś, mordo.
Jakoś.
Jakość.
Jakoś to grunt.
No nie!
Hejka.
O ty.
I zdążyłem sobie nawet kilof zrobić drewniany, mordo. Więc, o nie, on coś zrobił.
O.
On zrobił sobie... O.
O nie.
Czemu ja zawsze w każdym... Chcę uciec od luferka, nagle idę sobie trochę do przodu i widzę luferka.
<laughs>
Ale...
Teleportacja.
O, spoko. Co robisz, Neonek?
O, siema.
Siema.
Ja kopię sobie.
O nie, ty masz już kamienne rzeczy. Ależ tos.
Potem się będzie narzekał.
Ej, on mi... Ej, czaisz, Neonek mi znalazł tutaj żelazo, ależ tos.
Ciekawe dlaczego przegrałem.
Ja nie wiem.
Oszustwo.
O nie.
Ja sobie tylko... Ja się zablokowałem teraz bedrockiem, żeby on się do mnie nie dostał. Ależ tos. Ej, uwielbiam tę grę.
Ale sztos.
Ależ to.
Fajnie tak wykorzystywać.
A mi się nie podoba. Chociaż w sumie na razie jest git.
Nie, jest fajnie. Na razie nikt pewnie Mai nie przeszkadza po prostu i na tym to polega.
No właśnie dlatego jest git.
Dobra, też sobie zrobiłem tutaj upgrade'ik. Okej, czyli muszę się przygotować do walki.
Wow.
Co mi będzie potrzebne? Nie jestem pewien za bardzo, ale możecie napisać, kto wygra, czy dziewczyna, czy chłopaki.
Ja mam
No.
Że dziewczyny, czyli Szymek.
przewagę. Co tam jest?
Myślę, że Luferek też należy do tej drużyny.
Nieprawda.
Ej, ja się jaki miałem mindfuck, czajcie, ja przez chwilę myślałem, że się dokopałem do zerowego poziomu. Ja nie wierzę!
Ej, bo ja się kopię obok kogoś.
Ja już mam lawę obok siebie.
Ja... Ale nie, ja serio, bo ja przez chwilę myślałem, że patrzę pod sobą bedrock, jest co on tutaj robi? Ja nie wierzę, ja zapomniałem totalnie, że gramy... Ja...
Ej, robimy fokus na Szymka?
Ej, ale co to jest w ogóle za gadanie teraz?
Jasne, on będzie miał najlepsze rzeczy.
Jak?
Proszę się uspokoić.
O, żelazo, ale fajnie.
Wiecie, że gadam na TeamSpeaku, że ja was słyszę, tak?
O, żelazo.
Jak to? Ty nas nie słyszysz.
Właśnie.
Wydaje ci się, masz dźwięki w głowie.
No.
Możecie się uspokoić, Maja. Ty się przede wszystkim uspokój, bo ty zawsze szalejesz.
Ja jestem bardzo spokojna.
Maja, Maja, ty szalejesz znowu. Ja...
Znowu?
Maja, zjedz Snickersa.
Maju, Maju, Maju,
Ja jestem głodna, nie mówmy o jedzeniu, okej?
Ej, nie mówmy o jedzeniu właśnie, ja też teraz się zrobiłem nagle głodny.
Maju.
O, Neonek ciągle obok mnie kopie blisko. To ja zaraz zobaczę, czy on tam coś nie przetapia.
Ale bym sobie zjadł taki Kinder Bueno.
We!
Mam w plecaku Kinder Bueno.
O, super. Ten odcinek nie jest sponsorowany, jeśli co.
O.
<laughs>
Wcale.
To Kinder Bueno się odzywa w mailu później. No elo, mordo.
Dziękujemy za darmową reklamę. A, spoko, mordy. Nie no, dobra, ja dziś tutaj widzę neonka za ścianą, więc ja idę tego zobaczyć, czy mój sąsiad czasami sobie nie pali nic w piecyku.
Nie, co ty?
Weź...
To wy już macie żelazo?
Ale jak to? No ja mam już.
Nie no, co? O nie, co? Czemu to wyskoczyło teraz na czat?
Co?
<laughs> Ja i wszyscy naraz od razu. Yeah.
Ja nie mam żelaza.
Ja mam, ale nie przypalone,
Ja też nie mam żelaza.
Ej, ale szkoda, że nie dodałem tego pomysłu, co miałem, że na shifcie się nie zamienia, bo to by było wtedy...
więc...
O, ja to dodam następnym
No bo...
Jest żelazo.
razem. Oj, czemu ci się zniszczyło, Neonek?
Znaczy...
Kilof ci się zepsuł?
Nic się nie zniszczyło.
Mordo...
O, mam żelazo, żelazo, żelazo.
Też mam.
Biedny trochę jesteś, że tak...
Żelazo, żelazo, żelazo. A ja rozwaliłem sobie żelazo, świetnie.
Dobra, przepalę sobie żelazo. Zanim Szymek mi tu przyjdzie.
Kto? Kto przyjdzie?
Nikt.
Prawie zrobiłam drugi crafting, bo zapomniałam, że mam jeden.
Ja przed Szymkiem schowałem, zanim przyszedł do mnie.
<laughs> O nie, ja sobie specjalnie tutaj stanąłem na...
Spoko, ja mam zapasowy.
To już wcale nie widzę kopania.
O nie.
Nie masz co?
Najgorzej.
Czemu on ma diamenty?
Co jest?
Ej, fokus na
Co jest?
To
niego.
Co?
Co?
Fokus na Timo.pl.
tutaj oszust.
On już wygrał odcinek z
Nie.
Ja nie wiem, gdzie jest Timo.
sponsorami. Ja nie wierzę. Weź go tam się sfokusuj, Maja.
O, kolejne diamenty.
Szymek, bo ty miałeś przeszkadzać.
O, <laughs> Neonek widzę, że zrobiliśmy w tym samym momencie, co ten.
Idź mu przeszkadzać.
Ale ja muszę też się uzbroić, Maja, Maja.
No ale miałeś przeszkadzać, mówiłeś, że jest fajnie.
Maja, ale no spoko, ja na razie przeszkadzam tylko Neonkowi, bo jest najbliżej, aby każdy sąsiad przeszkadzał sąsiadowi, to popatrz, jakby się pięknie żyło w tym kraju.
Kejdan!
Spoko.
Ja taki miły jestem, nie przeszkadzam, a on mi chce przeszkadzać.
Nie no, ja nigdy bym ci nie przeszkodził, kumplu. Weź. Mamy ze sobą zdjęcie razem. A zapraszam, jeśli chodzi o zdjęcie, to zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie. To akurat dzisiaj ładne się pojawiło z takim z gwiazdką ładne.
Uuu.
Aż Maja chyba lajkowała jako jedna z setki pierwszej.
Jasne.
Też widziałem.
No właśnie, więc
Ale nie
Ja zawsze jestem pierwsza.
ładnie możesz.
załapkowałem.
Lufer, ty nie załapkowałeś, a widziałeś to zdjęcie. Nawet ci wysyłałem.
Nie, nie widziałem. Ale dzisiaj nie widziałem, dzisiaj nie byłem na Instagramie nawet.
Ci wysyłałem nawet na Messengerze, stary, to zdjęcie. No więc właśnie,
Ej.
Ej, ej.
mega dziwne, stare.
Jak mam
Wczoraj mi wysyłałeś.
Że takie rzeczy.
emeralda, to wygrałam już.
A nie, w sumie dzisiaj. To ja od drugiej.
No spoko, stare.
O nie, dokopałem się do borderu.
O!
Serio?
No. Chyba nie kopię.
Co ty, stary?
O nie!
Kto by chciał takie rzeczy robić?
Co?
Ale to oszust chyba.
Jaki jest?
To jakiś oszust by tylko takie rzeczy próbował tutaj z luferkiem zrobić. Co?
Ale Timo ma ten.
To ma diamenty.
Ja mam farta.
Ale co, było jakieś diamond? Nic nie było.
No on ma...
A jest, faktycznie.
Było. Ale oszukista.
Timo.pl find diamonds? Nie wiem, mega dziwne strasznie.
Nie.
Dziwne, jak tak można?
Ja nie wiem w ogóle.
Z widzem masz chociaż.
Jakieś chyba nowe cheaty.
Mhm. Nie wiem, to jest mega dziwne, co on robi.
Nie, to na pewno nie są cheaty.
Nie no.
To nie jest na pewno.
Nie.
Nie, nie, co ty?
Wydaje ci się.
Cheaty w
Nie
Cheaty, co ty
Minecrafcie.
wiem, nie wiem.
gadasz w ogóle? Nie wiem. Cheaty do Minecraftu w ogóle jest takie coś?
Cheaty do Minecraft?
No? <laughs>
Co ty, ej, w ogóle na jakim poziomie jestem? A, to jeszcze trochę do diamentów mam. A wy jak tam macie już diamenty ktoś oprócz? A nie, bo byśmy widzieli w sumie.
Mam lapis. Chcesz, Szymek?
Nie, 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 mi się średnio przydaje takie rzeczy.
Lapis dla żuli.
A ja redstone ktoś chce?
Nie.
Mam żelazo, ale jak nie chciałeś
O, złoto.
O, widzę Stanley się widzę.
nic, to nie wiem.
Ja też widzę Stanley się.
O, witam, witam.
O lol.
Ale ciebie nie widzę.
O, złoto mam i zamieniłem je.
Lol.
Oj, oj, oj.
O, Stanleysia.
A jakbym Jak to? Mnie tu nie ma. To jest mój klon. To nie ja.
Pyk.
A, bo tu jest border, bez sensu.
No nie wiem, mordo.
I to po co ten border?
Ja nie wiem.
Nie wiem, to jest jakieś strasznie słabe. Że możemy się widzieć i potem na przykład nie uciekać w walce.
To nie.
Ale ja nie chcę was widzieć, ja się was boję.
Aha. To jest mega dziwne, stare.
Myślałem, że on śpiewa Eluwina, bo powiedział oho.
Eluwina.
Aha.
Teamowe!
Widzę Szymka.
Co? Co ja?
O, lawa!
Eluwina, ja.
O, Stanley znowu.
Ja nic nie robię.
O nie. O nie, lufer się zbliża do.
O, ej, ktoś mi wbił do pokoju w ogóle, strasznie niemiłe.
Mamusia?
Mamusia wbiła, no.
No nie, bo ja się obawiam, że tutaj lufer mnie goni.
Ile nam zostało czasu?
Kurde.
Nie wiem, chyba krótko.
<laughs> Koks.
3:30.
A, nie, bo to wiem, to ja kontroluję, 9 minut nam zostało.
O kurde.
O, neonka widzę.
Ej! Już do mnie idzie. Podaj.
Ej, sprawdź sobie, Lufer, te skrzyneczki, tamte piecyki.
Co zrobiłeś? A.
<laughs> Zabrałem mu pół staka żelaza, dosłownie. Przez jakieś 2 minuty chodziłem dosłownie za nim cały czas, kryjąc się.
<laughs>
Jest.
O tak.
Dobra.
O nie.
Timo, mamy sojusz.
Pół staka żelaza mu zabrałem. Ledwo co zdążył je schować do piecyka i już tego nie miał. Tak się to robi właśnie. Ja. Jak tam, Lufer? <laughs> Ja jakieś...
Spoko, mam przy sobie 30.
No ma się go ukryć.
Nie miałeś tyle.
Mam.
Kłamiesz.
Tak.
No to trudno, ale zawsze zebrałem sobie sporo.
Nie no, nie mam. Nie mam.
Ja, ale taktyka.
Ciekawe.
Dobra, przynajmniej teraz będę miał jak walczyć. Więc to jest sztos.
O, redstone sobie zrobię ten mieczyk.
Z Redstone'a?
O.
Redstone'owy.
Ej, trzeba było, wiecie co, wgrać jakiś plugin, mody na ten, że na bedrocku by zbroje i tak dalej. O, ale by było sztos.
Tak.
Było dobre.
No to by było sztos, no.
No normalnie.
Dobra, ja sobie tylko coś zrobiłem ważnego, żeby nikt mi czasami nie stanął na moich piecykach.
Właśnie myślałem, że ty mi stanąłeś na tych piecykach, a nie zabrałeś.
Nie, ja wolałem sobie jednak...
Ja bym na to nie stanął.
Ja bym też stanął, ale no stary 32 żelaza będzie w skrzynce, no to ja wolę jednak walczyć tymi żelazami niż ten. Ale dobra, bo Timo ma diamenty, ale to tam.
To nieprawda.
Ja mam Steamo Soja.
Jak to z Timo soja? Timo, ja nie słyszałem nic takiego, żebyś mówił.
Nie wiem.
Nie no, Timo, nie sojuszuj się, proszę. Możesz się sojuszować jedynie z super tym.
Ze mną.
Honor.
O nie, słuchajcie, niedługo będzie, niedługo minie 15 minut, wiecie?
Żartujesz?
Minęło właśnie, słuchajcie, za chwilę 12 minuta mija.
Czemu oszukujesz?
Więc jeszcze 3 minutki do końca. Kto oszukuje?
Ej, czemu mnie zaśmierdziało tak parówą nie wiem, dziwnie, ale serio, ja...
Może.
No nie wiem.
Nie wiem, ktoś coś gotuje, a jestem teraz przez to... Ktoś zachęcił z was. Kejdanek, co ty robisz?
Kejdanek, co ty robisz?
Czemu?
Co to ma być?
Co?
8 no weź w ogóle wypad. O, możesz sobie zrobić zbroję. Zrób sobie zbroję z diamentów, to jest bardzo ważne. Nie no, co ty, zrób sobie zbroję.
Ja tylko chciałem mieć diament. Tylko ja chciałem mieć diament, to jest nie fair.
Ja... Ej, dobra, ale ja już mam całą przynajmniej zbroję diamentową, co nie?
Zróbmy do 16 minut, proszę.
Może do 20 zróbmy.
Nie, słuchajcie. Słuchajcie, zostało 2,5 minuty.
O kurde.
Nie!
Oho.
Błagam.
Dobra, ja chyba idę powoli gdzieś kopać, bo ja muszę zebrać diamenty, których nie zebrałem. Dobra, tam jest luferek, to ja nie idę do niego. O, Maja się zbroi?
Ja się boję.
Maja, ty się zbroisz?
No nie, miałem żelazo.
Ty umiesz walczyć w Minecraft?
Nie. Ja umiem tylko się bronić.
Dobra, w ogóle jak skończy się czas, to ja załączam wszystkim adventure jak coś.
Nie.
Tak informuję.
Nie musisz, nie musisz.
Tak, żeby nikt nic nie... Więc najlepiej, jak możecie mieć problem czasami z wydostaniem się z miejsca. Najwyżej wszystkich was tepnę potem na górę, żebyśmy mieli łatwiej. Ale żeby już nic nikt nie zdobywał.
Spoko.
Okej, czemu lufer jest ciągle pode mną? Ja chcę zebrać tego... A dobra, nie idę na diamenty. Wywalone w nie. Bo tutaj zaraz lufer mi przyjdzie, stanie sobie na moich diamentach i powie, aha, super. Ale wy w ogóle nie przeszkadzacie sobie, ja jedynie tutaj przeszkadzam. A wy co?
Już idę przeszkadzać.
No właśnie, przeszkadzaj, ja tylko nie mi, stary. Weź, bo nie można tak.
Jasne.
To jest zabronione, tak było w zasadach. Nie można przeszkadzać Szymkowi.
Prawda.
Ewidentnie.
Dobra.
Ktoś tak słyszał?
Luferek się strasznie skupił, chyba jest zdenerwowany, że nie ma żelaza.
A tak.
O nie, ej, dobrze, że ja ten, bo ja nie mam wyjścia z tego mojego miejsca, muszę się wykopać. Uwaga, przed nami ostatnia minuta i 10 sekund.
A jak to?
Nie no.
Ja nawet całego setu nie mam.
Wychodźcie na powierzchnię najlepiej, ja muszę coś jeszcze zdobyć.
Nie, ja nie mam jak, nie zdążę nawet.
Też nie zdążę wyjść.
Ja słyszę lawę w ogóle obok siebie. O, o.
Ej, weź nas lepiej na górę, to poziom.
No nie, diamenty, proszę.
Dobra, zaraz tepnę was wszystkich, tylko ja potrzebuję jeszcze jedną rzecz z góry, żeby mi dobrze szło.
Ja to przegram.
Ja nie mam żadnego jedzenia.
Dobra, przede wszystkim muszę to zrobić. Kurde, nie uda mi się tak. Czy uda mi się? Nie, nie uda mi się, potrzebuję jedno dosłownie. Ale tutaj ktoś zostawił crafting, to znaczy, że ktoś tutaj ktoś był. Jak on się tutaj dostał?
Nie wiem.
Jedno żelazo za diaksa.
Jedno żelazo za diaksa? Spoko.
Potrzeba mi strasznie.
Na górze możemy wymienić.
Ja bym potrzebował jednego diamentu.
Ale ja potrzebuję <laughs> dwa diamenty. O nie! Luferek zebrał jeszcze diament jeden.
Co?
No nie,
Ja
Uwaga,
co to ma być?
potrzebuję...
uwaga, 30 sekund do końca.
Nie!
Ej, daj mi ktoś jednego diamenta.
Pod tobą były, nad tobą były diamenty, Szymek, a ty tego nie widziałeś, tak?
Serio? Trudno.
O nie.
Ja nie potrzebuję takich rzeczy, tym bardziej, że zostało nam 15. <laughs> O tak.
Co?
Co?
Cover me with diamonds?
Co to jest? 10, 9, dobra.
Nie no.
5, 4, 3, 2,
Nie.
Nie rób
Wygrałbym
1,
tego.
to.
0. Koniec! Adventure wszystkim.
Wygrałbym to.
Dobra, więc już teraz jedynie możecie używać. Ja tepam wszystkich na górę, aczkolwiek możecie się teraz rozejść jeszcze na chwilę.
A nie, to Stanley był obok mnie.
Przegram.
Dobra, teraz każdy w takim razie może się...
O, o.
Nie, na razie się jeszcze nie bijemy.
Teraz Tima mamy sojusz na Szymka.
Możecie sobie wszystko stworzyć. Co to jest w ogóle za
Żartowałem.
Ja to przegrałem.
sojusze?
Dam ci suba, dam ci suba.
O nie, co to jest w ogóle?
O kurde, kusi.
To
Ale kusi mordo.
O nie.
przegrałem.
Chodź, Timo.
Dobra, ale uwaga, w takim razie ja odpalam teraz poziom hard, czyli difficulty hard i możemy
Ej,
Jak to?
zacząć walkę ogółem.
Chodź, Timo, chodź, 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 chodź.
Ale zrobię przy okazji, słuchajcie, w
Czekaj, czekaj, bo ja się boję ciebie. Boję
Cielu.
ciągu 5 najbliższych minut,
się ciebie.
Daj coś.
w ciągu pierwszych minut world border się zmniejszy, czajcie.
Ciebie boję.
Set, czyli lecimy, uwaga, zmniejszy się do 50 w ciągu najbliższych
Nie.
Odejdź ode mnie, mordo.
5 minut, więc zaczyna
A ja chcę z tobą soja.
Ale no ja będę ci...
się zmniejszać chyba.
Ja ci nie będę bił, ja ci nie będę bił, mordo. Ale na dystans trzeba zostawić.
On się zmniejsza?
Szymek, chodź się wymienimy szybko.
O, zmniejsza się.
Ej, Lufer, my to przegramy.
Dobra, ja szukam w ogóle kogokolwiek, bo chcę już kogoś zacząć bić.
Dobra, to chodź, Stanley, jesteśmy razem.
Dobra, okej, dobra.
O nie!
Co to jest za...
Co to jest?
Co to jest za łączenie się w pary?
Dan nas zabije.
Par.
Matko, niedawno widziałem filmik z ekstra szkoły, że ma nową dziewczynę, a teraz już nowego chłopaka.
My jesteśmy słabsi. A, ej, Kejdan! Dawaj, Lufer.
Możemy się iść bić?
Super.
Możemy się już bić?
<laughs>
Nie, czekajcie, czekajcie, niech Szymek powie najpierw.
Nie no co, możemy się bić, możemy. Już mówiłem, że jak border się zmniejsza, to możemy się bić.
Tak?
Wiedziałem!
Co? Lufer zginął? O nie.
Ej, laga mam.
Tak szybko?
Lufer, jak szybko.
Bo ja miałem tylko diaksowy miecz i buty.
O nie, Kejdanek, czemu wy się sojuszujecie? A nie, Neonek jednak goni.
Leonek. Kurde.
O nie.
Ajajaj.
Boję się was.
O nie, Neoneczek zabił Kejdanka.
Ojej.
O, Luferek, ej, dawaj wszystkim Survive Adventure, jak już nie żyją.
Boję.
Jak ten, znaczy Spectatora.
Ale nie mam tego.
Nie masz opa? Ja, Lufer, tobie to trzeba wszystko dawać tutaj.
Jak to tak?
Jak to jest gildą, to dawaj w
Wiem, to bijemy, dawaj.
Ej, Kejdanek, ty
takim razie.
Okej.
umarłeś, prawda?
O nie, dobra, bo te gonią.
Czy żyjesz?
Tak, Kajdanek nie żyje. Zabił go Neonek.
Tak.
Ej, Maja jeszcze żyje w ogóle.
Boję się was.
Ej.
A ja bym
O, jeszcze żyję!
O, Maja jeszcze żyje.
O!
Maja.
Żeby się wymienić, ja chciałem na tarczę.
O.
Szymek!
Tarczę sobie mogłem
Maja.
Szymek!
zrobić. Ej, zapomniałem o tarczy.
No Maja, czemu ty tak uciekasz?
Bo ja się boję!
Ej, Maja, rozwalisz go.
Ej, czemu on... Ej, bo rzeczy wypadają z nas. O nie, on może się ubierać w te rzeczy wszystkie, które...
No nie.
O nie.
Bez sensu.
O nie!
O ja, bez kitu.
Ja cię kręcę. Ej, Neonek się zbroi cały czas. Maja, musimy na niego się sfokusować. Dobra, Timo.
Ja już wyjechałem.
Maja, nie daj się zmanipulować.
Maja, Maja, nie.
Manipulacja.
Maja, Neonka.
Maja, pamiętaj, masz 12 lat.
13.
Maja ma 10 lat, zostaw. Matko, czemu ją postarzasz? Dawaj, gdzie oni są wszyscy? Dobra, tam się ktoś chowa.
Siema, mordo.
Dobra, tam jest Timo, to ja go jeszcze zostawię.
Siema, mordo.
Ja wolę sobie zebrać jak...
No nie, on ma jakiś koks rzeczy, weź.
Szymek, po prawo masz
Bo cię zaraz
Ja
itemy.
zabiję cię zaraz.
Szymek, itemy tam masz.
widzę, tylko...
Nie, nie podpowiadamy!
Gdzie jest Neonek?
A.
No, on jak w lesie.
Czemu na mnie akurat?
Nie, bo Neonek się zbroił od kogoś innego.
On ma jak buty.
Siema, mordo.
Moje jak Siema.
O nie.
O.
Tylko pamiętajcie, nie skrywajcie się w dziurach
Nie, nie, on ciebie widzi.
Żeby Neonek
A nie, on widzi Maję, on widzi Maję.
Serio?
I ty też go widzisz.
Okej, ja widzę tego Timo.
Eluwina, kolego.
Widzisz go.
Widzę, widzę.
A ja to jest
Ej, ja się boję w ogóle zaskoczyć.
No, widzisz go, jesteś ślepy?
No wiem.
Lime.
Ej no!
Dawaj, Maja! Tarcza!
Dobra, wej, ja nie chcę.
O nie, zginęła! O nie, dobra. Czy ona coś miała fajnego? Nie wiem, ale pójdę sprawdzić.
Nie.
Śmieć.
Nie radzę, tam nic nie było.
Wiem, widziałem dopiero potem, że tam jest jakiś inny ziomek.
Nie no.
Neonek, weź mnie ratuj, proszę, nie, zróbmy sojusz na Timo.
To tu Neonek cię bije.
Jak to nie?
Neonek, Neonek, popatrz, jaki Timo ma super zbroję.
Ale masz tarczę fajną, która mi się podoba.
A, dobra.
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie no, bo on mi mówi, że...
Właśnie ja chciałem na tarczę i
No nie, no i to się w ogóle nie opłacało mi robić, ale dobra. Ja w takim razie sobie daję tutaj oczywiście ten.
Daj też.
Gdzie jesteś, mordo?
No ale co oni zrobili, Maja? Oni oszukali.
Nie wiem.
Dobra, wiecie co? Ja to robię jednak w ten sposób.
Oszustwo.
To się będzie zaraz szybciej zmniejszać. Do 20 kratek, uwaga.
Jak to?
I macie 60 sekund.
Uciekaj, uciekaj, Neonek, bo umrzesz od tego.
Łacie, widzę neonek, mordo ty moja.
Ale to szybko teraz leci.
Dajesz sojusz, ziom.
Ale ma taktykę, jest surowe mięso.
Dajesz, bądźmy pacyfistami.
Timo kontra Neonek.
Pokojowo grajmy.
No nie wiem, nie wiem. Najwyżej zabiję kogoś z was z bariera.
Tak jak w Igrzyskach Śmierci, że musisz się pocałować na końcu.
Dokładnie.
Co?
Nie.
Nie wiem.
Pamiętajcie.
Dawajcie.
Neonek, uważaj, bo zaraz się bariera przybliża bardzo. O nie, tam diament w ogóle leży za barierą.
Neonek ma... Timo ma
Ja sobie go
On to właśnie
strefę do
zabiorę.
Jak to?
wyrzucił.
Właśnie ten diament był dla ciebie, bo miałeś mi dać żelazo.
Ej, Timo, daj mi tam wejść. Weź, walcz jak facet, a nie, po prostu będziesz
Walcz jak facet,
Co ty
ostatni.
Walczek
co ty się w ogóle...
robisz?
facet.
A
Dobra.
Daj mi poczuć, daj mi
może powiedzieć walcz jak kobieta i co?
O nie, bo ja tutaj zgarniam ten.
Co?
Uważajcie, bo się bariera zmniejsza.
tam wejść i tam rozegramy fajną walkę.
Dyktatorze.
Okej, Timo i zostali Neonek.
Feministki cię dojadą.
Ej, oboje macie diamentową zbroję częściowo, ale Neonek ma tylko...
Panie zdąży.
O nie! Neonek!
O!
O nie! Ej, chyba nie zdąży.
Wiem.
Zdąży uciec od tego, ale ciągle jest jeszcze Timo. Wystarczy, że go zrzuci.
Ale Timo.
Okej.
Dobra.
Zaczyna się walka. Chyba już się więcej bariera nie zmniejszy, z tego co wiem.
O.
Dlatego, o, czas zmniejszyć jeszcze bardziej, uwaga. Do 10 kratek, więc ciągle...
Ha.
<gasps> Ale Neonek wygrał.
Kur!
Dobra, to ja w takim razie mam trzecie miejsce, więc nie jest wcale tak źle, więc w takim razie...
Ciekawe dlaczego.
<laughs> Ja jestem mam ostatni.
Co? Nie no, bo ja wygrałem oczywiście tutaj. No dobra, ale w takim razie, słuchajcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie oczywiście łapkę w górę.
Pistę.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Dobra, ja wygrałem Diamond.
O, i zginął sobie.
Co?
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już jutro na kanale.
Oszust.
Cześć!
Eee.
Pa!
Cześć.